Jak stać się uczniem Pana Jezusa? Są w moim życiu rzeczy, które zabierają mi wolność, ale wydaje się, że jedną z takich najważniejszych rzeczy, najtrudniejszych do przełamania jest kłamstwo. Bo Jezus mówi, że trwajcie w prawdzie, a prawda was wyzwoli. Od czego nas wyzwoli? Od kłamstwa, od udawania, od udawania kogoś, kim nie jestem, bo bardzo często jest tak, że to kłamstwo sprawia, że my w nim trwając, zaczynamy je utrwalać w myśli drugiego człowieka i zamiast żyć według prawdy, zaczynamy żyć według kłamstwa, które sami sobie narzucamy. Jezus przychodzi dać nam wolność od tego. My potrzebujemy wolności, żeby być sobą przed drugim człowiekiem, przed samym sobą, a przede wszystkim przed Panem Bogiem. To w tej wolności Pan Bóg może zadziałać, obdarzyć nas łaską. Kiedy trwamy w kłamstwie, kiedy trwamy w udawaniu, nie jesteśmy w stanie przyjąć tej łaski. Przede wszystkim potrzebna jest tam łaska prawdy. Każdemu z nas w tych sytuacjach, w których jesteśmy, potrzebna jest łaska prawdy, byśmy potrafili stanąć jako ci, którzy potrzebują. Potrzebują pomocy Bożej, potrzebują Jego interwencji, potrzebują Jego łaski, potrzebują być z Nim, potrzebują Jego przyjęcia, potrzebują Jego prawdy, bo w tej prawdzie stajemy się sobą i nie musimy udawać. Ta łaska prawdy, czyli łaska bycia uczniem Chrystusa, łaska porzucenia wszystkich masek, łaska porzucenia wstydu, wstydu, a więc grzechu, który mnie do tego wstydu doprowadza. Stawajmy więc pra- w prawdzie, stawajmy w Jezusie Chrystusie, stawajmy naprzeciw Niego i stawajmy z Nim, przeciwko kłamstwu, które toczy naszą codzienność.